Kaj strzał, strzał lewą nogą strzał. Ty Kaj, Danielowi, Daniel.
Dalej.
Tylko po linii, po linii.
O, ale to ja widzę, jaka to jest ta
No to strzelaj.
Uderz, uderz!
pan.
Kaj, dobrze, lewo.
Dobij!
Dawaj, Daniel!
Jest! Brawo!
Kryjemy, chłopaki, kryjemy.
Brawo! Kryjemy!
Gramy. Już, jeden, dwa do przodu, Kaj tu dookoła. Dawaj, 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 nie we dwóch.
Idziesz, idziesz! Twój jest!
Daniel, nie daj. Daniel, dobrze, dawaj, gramy, gramy, rzucaj, Wiktor,
Dobrze idziesz!
No, i popraw, popraw!
Popraw! Nie! Dobrze, brawo, Kaj!
Dobrze.
Nie daj, nie na raz!
No, graj, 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 nic nie ma, nic nie gwizda, Mateusz,
Przecież nic nie było.
Uderz, no!
nie holuj!
No co to było?
Strzelaj!
Grajcie do gwizdka! Wybij!
Graj, Daniel, tak jest! Jeden, jeden, jeden. Kryjemy.
Faul.
Wolny jest, kryjemy dla nich, kraj, kryjemy.
Kryjemy!
Chłopaki, kryjemy. Ręką, dobrze, kryjemy, chłopaki.
Kryjemy!
Kryjcie. Nie możesz strzelać, kryjemy. Kaj.
Kryjcie ich, każdy swojego!
Mateusz, pilnuj go. Mateusz, pilnuj go. Mateusz, pilnuj go.
Uważaj!
Dobrze. Gramy. Nie wszyscy, nie wszyscy.
Idziesz, idziesz, Mateusz, uderz! Uderz!
Przepnij się. Kaj, zobacz, jak banda gra. Nasza, nasza, dobra. Mateusz, zagraj fizycznie trochę.
Misiu, co ty robisz?
Wal, wal na bramę!
Dobrze, Daniel.
Uderz! Aj!
Kryjemy. Kaj, zostań tam, tak. Wiktor łap, dobrze, rzucaj Wiktor. Tak jest, gramy. Mateusz, powalcz, powalcz.
Out! Ręka.
No nasza jest, dawaj. Kaj jest, Kaj jest, Mateusz, Kaj jest. Czemu nie patrzysz?
Dobrze!
Kaj, nie daj, o bandę. Kaj, no przecież przez bramkę.
Nie tak!
Gramy, Kaj, no zaatakuj go.
Wybij, idziesz! Co jest?
Co jest grane?
Jeszcze dla nich pokazuję.
Gra ślizgiem.
Kryjemy, chłopaki, kryjemy.
Co to było?
Kryjemy, kryjemy. Mateusz, pilnuj go, Mateusz, pilnuj go cały czas.
Kryj!
Daniel, Wiktor! Mateusz, pilnuj, Mateusz, pilnuj.
Mateusz, pilnuj go, pilnuj, dobrze! Stań przy nim!
Mateusz, pilnuj.
Wyprzedź go, wyprzedź go!
Daj.
Przed nim stań, przed nim!
Na locie piłki, Daniel, żeby nie strzelił, na locie.
<laughs> Jezus Maria, to jest licytacja rodziców teraz.
Daniel, bliżej piłki podejdź. Daniel, tu! Bo poda mu ten strzeli, Daniel, ten strzeli. Tutaj stań.
I też ma odejść. 3 metry, niech 3 metry.
Daniel, jak dotknie, to blokuj od razu. Dawaj, dawaj, Daniel, dawaj, dawaj, dawaj!
Graj, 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 idziesz sam!
Sam, sam!
Sam, sam, strzał!
Jest!
Dobrze, kryjemy, chłopaki, Kaj, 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 żyjesz!
Brawo!
Kryjemy!
Podejdź, podejdź, podejdź!
Dawaj, dawaj, nie daj mu, nie daj mu, nie podhaczaj, tylko nie daj mu.
Podejdź, twój jest!
Dawaj, sam, strzelaj, koniec!
Uderz! Popraw!
Nie daj, nie. Nie. Dawaj, Kaj!
Uderz!
Wypuść Daniela! Strzał, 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 teraz strzał! Dobrze, ale dawaj!
Popraw, popraw, Daniel!
Dobrze, zostań, Kaj, zostań, Kaj, zostań, Kaj, zostań.
Jest, brawo!
Cofaj, cofaj! Dobrze, nie daj, nie daj!
Dobrze, bardzo ładnie, Kaj.
Wiktor. Nie daj! Wybij!
Wybij, wybij to!
Dawaj, Kaj, dawaj, Kaj! Chłopaki! Łap Wiktor, no! Dawaj, gramy! Dawaj, Kaj, dawaj, Kaj, dawaj!
Idziesz, idziesz, idziesz! Dobrze, bardzo ładnie. Uderz!
Przepuść, strzał, Mateusz, strzał!
Jadź!
Kryjemy, kryjemy, Kaj, kryjemy!
Ale mało brakowało. Świetnie, świetnie.
Mateusz, tu, tu! Dawaj, Kaj, dawaj!
Twój jest, twój jest, twój jest! Nie daj sobie zabrać przy bandzie.
No nie, no we dwóch byliście i co? Dawaj! Wypuść, wypuść Mateusz do przodu piłkę, wypuść, Daniel! Wypuść Mateusz piłkę!
Aj!
Wypuść jeszcze raz, wypuść, jeszcze raz! No wasza, wasza jest, wasza, dobra.
Co jest? A, no ale mógł puścić grę.
Szybko, dotknij strzał, dotknij... Dobra, wbijaj ją. Dobrze, dobrze, graj Daniel!
Uderz! Aj.
Kryjemy, wracamy!
Cofaj się, cofaj się!
Dobrze, Mateusz, strzał, strzał!
Mateusz strzał!
Podejdź!
Dobrze, Daniel, super! No jak?
Nie, na ręce, na ręce, na ręce było. Nie, nie, no.
Kryjemy, kryjemy, chłopaki, Mateusz, masz gościa.
Kryjemy!
Kryjemy. Jeden tu, Mateusz, jeden tu, tak, dobra, dobrze.
Dobrze.
Nie daj Kaj, ale Kaj, no wpadasz na niego bez sensu. Nie ma, po co? Rozpędziłeś się i rzucaj! Tak jest!
Uderz! Aj!
Kaj, powalcz o tą piłkę tylko normalnie, a nie jakimś...
Spokojnie, spokojnie, tato.
Dawaj, wypuść mu, tak!
Tato, Kaja.
Kryjemy, kryjemy. Kryjemy!
Bardzo ładnie. Ręka. Co? Przecież ręka była.
Co tam było? Kryjemy, chłopaki! Kaj, jesteś... Kaj, to jest dno!
Kryjcie ich.
Kaj, kryjcie, kryjcie, nie wolno się kryj. Mateusz, trzymaj go tam. Kaj, trzymaj tego, a ty podejdź, Daniel. Tak, dobra. Dobrze, dawaj, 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 dawaj.
Świetnie.
Dawaj go teraz, Daniel. Dawaj go, Kaj, dawaj go.
Podejdź, podejdź.
Jeden, jeden, jeden.
Wybij, uderz!
Tak, Daniel. Dawaj, Mateusz. Strzał, strzał! Dobrze, Daniel.
Dobij!
Daniel!
Jest, wasza.
Out. Szybko out macie.
Graj, Kaj, szybko.
Aj, aj, aj.
Jeszcze bramę stracimy.
Plecy.
Gramy, dobrze, wrzucaj, Wiktor.
Nie tak.
Wiktor! Daniel jest. Daniel, Daniel, nie daj, nie daj, nie daj!
O Boże!
Super! Ale wcześniej była nakładka chyba, tak? Kryjemy, kryjemy, Kaj, przy kim stoisz? Przy kim stoisz, Kaj? Nie ma strzału, nie ma strzału, spokojnie, nie ma strzału. Dobrze, dawaj, Daniel, sprint!
Idziesz sam!
Sprint, Daniel!
Daniel, Daniel!
Dawaj!
Uderz! Wal z pierwszej.
No, dawaj, strzelaj, Mateusz!
No dobij to!
Strzelaj, Mateusz!
Nie daj Kaj, nie daj Kaj. Dobrze, graj Mateusz piłką. Tak! Dobrze, nie? No ale co było?
Faul był, faul był.
Jest wolny dla was, dobrze. Kaj, rozegraj, nie co się
W przeciwną stronę. Jak przeciwną?
Rozegrajcie, Daniel, podejdź.
Już powinien być koniec.
Strzał, uderz, strzał! Dobra, dobra. Kryjemy, Mateusz, kryj. Kryjemy, Daniel, wracamy. Tak jest!
Dobrze, Daniel, wsta...
Jest.
Dobrze, dobrze.